Witam Państwa na moim kanale. Dzisiaj tak na szybko odpowiem na jeden komentarz. Czy mam tutaj CO2? Niestety nie mam. Pod rośliny daję kulki torfowo-gliniane. Poza tym niczym więcej nie nawożę. Dzisiejśmy byli u kolegi Mateusza. Zaprosił mnie i Grzegorza do siebie. Porozmawialiśmy, posiedzieliśmy sobie. Nagrałem filmik. Mateusz przełożył sobie 3 pary Managapuru, któremu, wiecie, które Managapuru, któremu składają cały czas ikrę. Porobił sobie 3 tarlaki i wniósł do góry i ładnie mu ikrę składają. Oczywiście filmiku nie nagrałem z młodymi, ze skalarami, któremu składają ikrę, dlatego że było już późno, a jego żona kładła dzieci do spania, także tylko byłem na szybko zobaczyć z Grzegorzem i zeszliśmy na dół. Nagrałem filmik Państwu. 1550 litrów. Tam się pomyliłem, bo akwarium szerokości ma 80, a ja powiedziałem 70, także się poprawiam. Czy widzieliście kiedyś sampa 1500 litrów? Jak dobrze pójdzie, będziecie widzieć. W dalszej części filmiku mówię na ten temat. I tu się na szybko jeszcze wypowiem, co chodzi o Ultramaxa 2000. Miałem z Aquaela różne filtry wewnętrzne. Nigdy na te filterki nie narzekałem. Tutaj teraz mi pracuje właśnie Ultramax 2000 i Fluval FX4. Także w tym akwarium mam dwa filtry. Co mi się w tym filtrze Ultramaxie podoba 2000, to że ma duże kosze, ma prefiltr.
No i zobaczymy, jak się będzie dalej sprawował. To jeszcze za wcześnie na konkretną ocenę. Tutaj tego Anubiasa będę musiał przenieść w to miejsce, bo jak widzicie, lotos już mi zakrywa tego Anubiasa. No i tu jeszcze Państwu pokażę te ryby, ale one tu lubią właśnie w tych roślinach siedzieć. Santa Isabel, Managapuru. Także wszystko tu gra. Dobra, nie będę przedłużał. Zapraszam Państwa do Mateusza i oczywiście na hodowlę do Grzegorza. No i jesteśmy właśnie u Mateusza z Grzegorzem. Mateusz nas zaprosił. No i Państwu jeszcze raz nagram akwarium. To jest 1550 litrów. No i ma w planie Mateusz zrobić akwarium 7200 litrów. To są plany, ale on jak mówi, to zawsze dotrzymuje słowa, ale na razie to są tylko plany. Tak jakśmy z Mateuszem rozmawiali, drodzy Państwo, to ja będę siedział w akwarium, on będzie mówił, jak to wszystko układać, <laughs> ustawiać. Grzegorz tu się śmieje. Tu Państwu jeszcze tak nagram. Ten akwarium ma, jak się nie mylę, 70 szerokości. No i tak to w długości wygląda w całości. I za chwilę jedziemy do Grzegorza i u Grzegorza też coś Państwu powiem. Ale coś pięknego naprawdę. Idę, idę i końca nie ma w tym akwarium. Także jeszcze tak Państwu nagram. I cóż, spotykamy się u Grzegorza. Spróbuję Państwu nagrać raczka. Tu gdzieś chodził.
Nie wiem, czy uda mi się. Dopiero go widziałem, a gdzieś sobie poszedł. Ale wszystko super. Anubiasy piękne, duże. W tym akwarium ryby naprawdę małe się wydają. No ale to jest 1550 litrów. Ale tu będzie potężne też akwarium, tak jak Państwu mówiłem. Także na razie Mateusz planuje. No, to jest hobby niestety. No dobra. Jeszcze tu Wam pokażę korzenia, jakiego sobie przywiózł. Potężny korzeń. O, jest raczek. Już Państwu pokazuję raczka. A krab. O, dokładnie. A ja raczek. <laughs> No jak sobie ładnie śmiga. Naprawdę podoba mi się. Tu ma bardzo dużo ryb, ale tam z tyłu też pływają. Ale super. Krabik. No, Grzegorz się poprawił mnie. Ja zawsze muszę coś sknocić na filmiku. Bez tego by się nie obył. Także Państwo mnie znacie z tego, że ja jestem sobą, nagrywam. Żadnych scenariuszy nie układam. O, piękne akwarium. Jest kolos. Jest kolos, to by trzeba było widzieć na żywo. A te 7000 litrów to już to będzie. O, potęga. Będę tam pływał. Dobra, spotykamy się u Grzegorza. Ale z tym akwarium to na razie są plany, także jak kiedyś w przyszłości będzie robił, to na pewno Wam nagram. Drodzy Państwo. Będzie robił, bo się śmieje już. No, ja wiem o tym, że on będzie robił. Dobra, spotykamy się u Grzegorza. Super. Super. Gdzie mój raczek? Czy jak on się nazywa?
Krab.
Krab. A tu muszę złapać go szybko. Szybko, szybko, szybko. O, tam sobie śmiga. O, z tej strony. Zobaczcie jeszcze.
Józek się nazywa. A? Widzicie, jak macha? Dobra. To już się spotykamy u Grzegorza. Jużśmy przyjechali od Mateusza, jesteśmy w hodowli u Grzegorza. I mała taka informacja. Grzegorz chce sprzedać z tymi oto wszystkimi skalarami. Oto ten akwarium 1000-litrowy. Także kto będzie zainteresowany, będzie chciał sobie zakupić akwarium z rybami, z tymi skalarami, to proszę dzwonić do Grzegorza. Numer telefonu będzie w opisie pod moim oczywiście filmikiem. No i tu Państwu jeszcze pokażę Santa Isabel. Tu jest 10 sztuk Santa Isabel i Managapuru. Na razie są w 500-litrowym akwarium. Zrobię Wam przybliżenie. Tak to wszystko wygląda. Także jak ktoś będzie chciał 1000 litrów, akwarium ma 2,5 metra, tak Grzegorz?
Tak.
Długości, to proszę dzwonić. Numer telefonu będzie w opisie pod moim filmikiem. I co do ceny, można się dogadać właśnie z Grzegorzem, także tak to wszystko się tutaj przedstawia. Byliśmy u Mateusza, to już wiecie. No tu Grzegorz właśnie zamówił, przyszło mu, a fachowo powinno się na to mówić wata.
No.
No, biologiczna tam jakaś, ja na to mówię siatka. Tu lubią się rybki, młody na rybek chować. Także nie będę tu sobie szczępił <laughs> języka. I tu jeszcze Państwu pokażę zbrojniki.
Oj.
Wiem, że łajty. No, ale dobrze, że podpowiadasz, bo zawsze coś muszę pokręcić.
No i mieczyki. No i oczywiście też jedziemy. Czekamy na telefon. Jak tylko dostaniemy, to jeszcze jedziemy po bynajmniej dwa gatunki mieczyka. No i też jedziemy na giełdę akwarystyczną do Ostrawy, nie Grzegorz?
Tak.
Także nagram Państwu giełdę akwarystyczną w Ostrawie. Także dobrze, pozdrawiam, życzę miłego tygodnia. Z tej strony Rybka. Trzymajcie się i jak ktoś będzie reflektował na 1000 litrów razem ze skalarami tymi, to proszę dzwonić. Numer telefonu będzie w opisie pod moim filmikiem. Trzymajcie się cieplutko. Z tej strony Rybka. Cześć.